Poruszony Krzysztof Skórzynski mówil w D D T V N rodzinnym dramacie Dawida Kubackiego. Malgorzata Rozenek zareagowala. Nie milkna echa rezygnacji Dawida Kubackiego z rywalizacji o Puchar Świata. Jak okazało się w poniedziałek. Światowej sławy skoczek musiał zdecydować się na tak radykalny krok ze względu na ciężki stan zdrowia jego żony. Jak ujawnil ojciec sportowca, Marta Kubacka trafila do szpitala w niedzielny poranek. Powodem hospitalizacji były poważne zaburzenia serca. Ojciec Dawida Kubackiego zabrał głos w sprawie hospitalizacji Marty Kubackiej. Ujawnil, kiedy żona skoczka trafila do szpitala. Odzew na poniedziałkowy post skoczka był ogromny. W sekcji komentarzy nie brakowało słów wsparcia od znanych osób, w tym także od jego rywali. Swoje wsparcie okazali między innymi Niemiec Karl Geiger, pochodzący z Austrii Stefan Kraft czy Norweg Halvor Egner Granerud. Na słowa otuchy zdobył się też prezes Polskiego Związku Narciarskiego, Adam Małysz. Adam Małysz wysłał es em es a Dawidowi Kubackiemu. Wiadomo, co mu odpisał. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Temat trudnej sytuacji Kubackiego i jego rodziny został poruszony we wtorkowym wydaniu Dzień Dobry T V N. Krzysztof Skórzyński opowiedział o rozdzierającym momencie, gdy dziennikarze jako jedni z pierwszych dowiedzieli się o rezygnacji Dawida z dalszej rywalizacji. Skórzyński nie krył silnych emocji, gdy mówił o przeciwnościach losu, z którymi muszę zmagać się teraz Dawid i Marta. Gdy głos zaczął mu się lamować, towarzysząca mu Malgorzata Rozenek złapała go za ramię. Zawieszam głos, wiecie dlaczego? Bo mam do tej sprawy bardzo osobisty stosunek. Bo ja znam i Dawida, i Martę, mówił. Ja wam powiem, jak to wyglądało z naszej perspektywy. Przed godziną czternastą dostaliśmy wiadomość z Polskiego Związku Narciarskiego, że o godzinie czternastej wszyscy musimy być w takim miejscu, to się nazywa Mixzona, to jest takie miejsce dla dziennikarzy podskocznia, gdzie robi się wywiady. Wtedy zszedł do dziennikarzy na tę strefę Thomas Thurnbichler, trener reprezentacji, który miał takie krótkie wystąpienie, mówił o tym, że z powodów osobistych Dawid jest zmuszony wrócić do domu, wycofuje się z całego cyklu Rafael. To jest ten cykl norweskich konkursów. Następnie dodał, że miał przeczucie, że wydarzyło się coś dramatycznego. Niestety, nie mylił się. Powiem wam zupełnie uczciwie, że nie mieliśmy wątpliwości ani przez moment, że wydarzyło się coś dramatycznego, mówił. Jeżeli się wycofuje w takich okolicznościach zawodnika, który bije się o zwycięstwo w Pucharze Świata, a przynajmniej o podium w całym Pucharze Świata, to wiedzieliśmy, że jest bardzo źle.
Zostaliśmy poproszeni o uszanowanie prywatności Dawida i nie zadawanie pytań, więc czekaliśmy na te oficjalne informacje. Dawid się nimi podzielił wczoraj na Instagramie, mówiąc o tym, że Marta jest w szpitalu. Z powodów kardiologicznych jest w ciężkim stanie i walczy o życie. Prowadzący opowiedział także o wzruszającym zachowaniu norweskiego skoczka. Chcę jeszcze powiedzieć, że fantastycznie zachował się Halvor Egner Granerud, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Norweg. Po rezygnacji Dawida, on został zwycięzca, wspomina. Podszedł do mnie i powiedział, bardzo cię proszę, żebyś dzisiaj nie pytał mnie o radość z tego zwycięstwa, dopóki ja nie wiem, co się wydarzyło u Dawida. Nie zadawaj mi tych pytań. Do końca tego konkursu staliśmy w gronie dziennikarzy i przysięgam państwu. My już chcieliśmy, żeby to się zakończyło, żeby ten konkurs był czymś tak niematerialnym. Dawid, Marta, jesteśmy z wami całym sercem, modlimy się za was, za wasze dzieci. Nasza maleńka córeczkę i wierzymy, że to się skończy dobrze.